Proszę o zabranie głosu pana Adama Abramowicza.
Adam Abramowicz, prezes Organizacji Pracodawców Rada Przedsiębiorców. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, chciałem stanowczo zaprotestować przeciwko używaniu na tej sali sejmowej określeń śmieciowa umowa. To jest, to jest po prostu pełna, pełna pogardy, pełny pogardy stosunek do ludzi, którzy, którzy pracują uczciwie na umowach cywilnoprawnych. Dzisiaj przyszła tutaj lewica mocno krzycząca i wiecująca. My chcemy popracować nad projektem, ale tu się okazuje, że ideologia i jest, jest najważniejsza,
Ale proszę nie przerywanie, proszę państwa, prosiłbym o kulturalne zachowanie się, nie przerywanie panu Abramowiczowi.
a nie projekt i najlepsze jego rozwiązania. Szanowni, szanowni Państwo, dzisiaj macie, dzisiaj mamy przepisy, które umożliwiają Państwowej Inspekcji Pracy w sytuacji, kiedy umowa zlecenie czy umowa B dwa B spełnia warunki umowy o pracę, przekształcania tych umów w sposób cywilizowany. Jeżeli, jeżeli pan związkowiec mówi, że w tym zakładzie pracy, w którym jest związkowcem, umowy cywilnoprawne nie spełniają warunki umowy o pracę, to przecież nic trudniejszego, nic łatwiejszego niż udanie się do inspekcji pracy byliście i dlatego, jeżeli inspekcja pracy y, y, powinna zrobić kontrolę i stwierdzić, czy są warunki do tego, żeby sprawę skierować do sądu. Tak jak to się dzieje w cywilizowanych nie. Pan, pan powiedział, że pana nastraszyli i pan się przestraszył i pan dalej nie poszedł. Pan ma drogę normalną, administracyjną. Pan kieruje pismo do inspekcji pracy. Inspekcja pracy mogłaby panu odmówić i, i jeszcze uzasadnić odmowę. To, że was ktoś z inspektorów, jeśli to jest prawda, nie sądzę, prawda, panie inspektorze, że to jest niemożliwe, nastraszył, nastraszył, że was będą zwalniać z pracy z tego powodu, że się domagacie egzekwowania prawa, to już jest wasza sprawa, że jako związkowcy no nie macie na tyle odwagi, żeby obecne prawo...
Przepraszam, czy mógłbym prosić pana Abramowicza, żeby mówił ad rem i mówił o uwagach do ustawy?
No mówię, ja...
To nie jest ta część polemiczna.
Ja mówię bardzo ad rem, dlatego, dlatego że te zarzuty,
Więc prosiłbym o mówieniu merytorycznym, a nie odnoszeniu się do przedmówców.
panie przewodniczący, panie,
W drugiej, w drugiej rundzie będziemy dawać szansę odnoszenia się państwu wzajemnie do siebie, do swoich wypowiedzi.
panie, panie przewodniczący, to jest argument Za tym tutaj przedstawiany, że należy zmienić dzisiejsze prawo, ponieważ ono nie chroni pracowników, czy nie chroni Polaków, którzy mogą nie chcieć pracować na umowę zlecenia albo nie chcieć pracować na B dwa B. Dlaczego pan mówi, że to nie jest merytoryczne? To jest bardzo merytoryczne z mojej strony, ponieważ pokazuje, że dzisiejsze prawo, które obowiązuje, można spokojnie egzekwować. Jeżeli pan mówi, że taki pracownik boi się, że go zwolnią w momencie, kiedy kiedy by sprawa poszła do sądu, tak, no to przecież dokładnie będzie tak samo po zmianie przepisów. Jeżeli, jeżeli go <laughs> zwolnią dzisiaj, i bo została przekształcona mu ta umowa cywilnoprawna na umowę o pracę, to proszę sobie wyobrazić, że tą umowę o pracę można rozwiązać z terminem dwutygodniowym, ponieważ tego stanowiska pracy nie ma. Nie ma. Jego, on jest stworzony sztucznie przez pana inspektora i powołując się na to, że jest likwidacja stanowiska pracy, którego nie było, rozwiązuje się w ciągu dwóch tygodni. Czy panu chodzi o to, żeby pracowników wplątać w takie właśnie postępowania, że przez te dwa tygodnie może mieć satysfakcję, że jeszcze pracuje, biorąc pod uwagę to, co pan mówi? Cały czas się do tego odnoszę. Otóż dzisiaj mamy instrumenty, które dają Państwowej Inspekcji Pracy możliwości skutecznego działania. To, że Państwowa Inspekcja Pracy jest niedofinansowana, to, że jest za mało inspektorów, to jest inna rzecz. I tu możemy mówić, że, że te kamienie milowe powinny iść w tym kierunku. Państwo jako lewica powinniście stać za ludźmi, za ludźmi. Państwo uderzacie. Nie, stoi, wy, stoi, wy stoicie za swoimi ideologicznymi przekonaniami, ponieważ, ponieważ, ponieważ dzisiaj, ponieważ dzisiaj, dzisiaj ten pracownik, którego bronicie, powinien być normalnie, no, poddany normalnej procedurze. Zrezygnowaliście, to nie rezygnujcie następnym razem. Już kończę odnoszenie się do pana wypowiedzi i przechodzę do, do tego, czy bronicie rzeczywiście ludzi. Jeżeli mamy dzisiaj trzysta osiemdziesiąt tysięcy osób pracujących na B dwa B i wy chcecie, żeby przeszła ustawa, która uderzy w trzysta osiemdziesiąt tysięcy polskich rodzin, to ja się pytam, do y, kogo wy bronicie? Kogo wy bronicie? Bo jeżeli y, te przepisy y, wejdą w życie, to pan inspektor będzie miał nadludzką władzę nad y, i przedsiębiorcą, który ma umowę podpisaną z drugim przedsiębiorcą, i nad tym przedsiębiorcą, który jest na B dwa B.
Jeżeli wy uważacie, że on nie chce być na B dwa B, tak, tylko jest zmuszony do bycia na B dwa B, to macie dokładnie tą samą drogę dzisiaj, którą chcecie zrobić po uchwaleniu tej ustawy. Sąd, inspekcja pracy, sąd stwierdza, działa. Po uchwaleniu natychmiastowej wykonalności urzędnik będzie carem i Bogiem. Urzędnik będzie mógł zniszczyć każdą firmę, jeżeli będzie motywowany, różnie może być motywowany. I uwaga, czy w tej ustawie jest napisane, że urzędnik wydający tą decyzję ponosi osobistą odpowiedzialność, jak sprawę przegra w sądzie? Przecież nie, nie ma te, czegoś takiego. Czyli urzędnik będzie mógł wydawać decyzję za pomocą swojego widzimisię, a konsekwencje będą ponosili ludzie, co do których wy ich chcecie bronić. Bo oni, tak jak powiedziałem, w zdecydowanej większości podpisują te umowy dobrowolnie i chcą pracować. To jest według pana nieprawda, a ja mówię teraz o ludziach pracujących na B dwa B, więc pan nie ma żadnego doświadczenia na tym polu, ponieważ pan jest związkowcem i mówi o umowach zlecenia. Jakie są skutki, jakie są skutki dla umów zleceń? Też powiedziałem, że wasza obrona nie jest obroną, ponieważ zlikwidowanie możliwości miejsc pracy, nawet na umowach cywilnoprawnych, tam gdzie one mogą funkcjonować na umowach cywilnoprawnych, a nie będą funkcjonować na umowach o pracę, bije w ludzi, ponieważ, ponieważ oni to nie są śmieciowe umowy, ponieważ wy, pan nie potrzebuje umowy cywilnoprawnej, ponieważ pan jest na jakimś etacie związkowym czy innym, więc pan ma środki utrzymania.
Bardzo prosiłbym o zachowanie spokoju.
Człowiek, który nie ma środków utrzymania i to chce zarabiać na życie, jeżeli w danej firmie, w danej okolicy nie ma możliwości zarabiania na umowę o pracę, a tworzy się, ja, to on woli pracować na umowę cywilnoprawną niż nie pracować. I wy tego nie rozumiecie, jeszcze kierując, jeszcze kierując przedsiębiorców do tego, żeby zamykali firmy i też szli na rynek pracy, zwiększając bezrobocie. Pan inspektor, mając takie uprawnienia, jeszcze raz, może zniszczyć firmę, może działać przeciwko ludziom, nie ma żadnej odpowiedzialności za swoje decyzje, a po kilku latach, jeżeli sąd po kilku latach, jeżeli po kilku, szanowny panie, jeżeli po kilku latach sąd stwierdzi, że pan inspektor, wydając decyzję o natychmiastowym przekształceniu na przykład stu pięćdziesięciu umów B dwa B z daną firmą, nie miał racji i firma się zamknęła, to czy pan inspektor poniesie jakiekolwiek konsekwencje tej decyzji?
Bardzo prosiłbym o nieprzerywanie.
Poniosą, poniosą tą, tą decyzję, poniesie firma, poniosą ci zatrudnieni, a, a pan urzędnik nie poniesie żadnej decyzji.
Ale prosiłbym o zabieranie głosu w polemice w czasie polemicznej.
Skonstruowanie takiego prawa jest po prostu kuriozalne w dwudziestym pierwszym wieku w cywilizowanym państwie. Jeżeli państwo, jeżeli nie widzicie te, tego, że, że <laughs> natychmiastowa wykonalność łamie trójpodział władzy, że takie decyzje powinny być poddawane kontroli sądu przed ich wyegzekwowaniem, no to jak wy chcecie nam stworzyć państwo, które będzie państwem urzędniczym, nie ludzkim, nie dla ludzi, tylko dla urzędników. Panie Piotrze, pan jest znany ze swoich poglądów, ma pan do nich pełne prawo. Pan przewodniczący Przemysław Wipler otworzył nam tutaj różne możliwości wypowiedzi. Proszę mnie dać mi skończyć i będzie potem pan mówił. Nie, kończę. Nie działacie dla dobra Polaków, działacie przeciwko y, y, nim, przeciwko tym, co są na umowach zlecenia, przeciwko tym na B dwa B. Chcecie stworzyć system urzędniczo-biurokratyczny, gdzie urzędnik będzie Bogiem i carem, będzie mógł firmę zniszczyć bez żadnej odpowiedzialności. Na to nie ma zgody i mam nadzieję, że rząd i parlament, analizując to, co powiedziałem, na to się nie zgodzi. Dziękuję.
Pan Abramowicz, bardzo proszę.
Ja chciałem do pana inspektora się zwrócić. Otóż sześć lat byłem rzecznikiem małych i średnich przedsiębiorców, pierwszym rzecznikiem i mogę potwierdzić, że Państwowa Inspekcja Pracy jest urzędem dotychczas najmniej inwazyjnym wobec przedsiębiorców. Nie mieliśmy, nie miałem żadnej skargi na Państwową Inspekcję Pracy. I rzeczywiście to, że stosujecie Państwo te środki miękkie, jest bardzo dobre, bo uzyskujecie efekty, nie niszcząc firm i tak dalej. Ale panie inspektorze, panie ministrze, prawo pisze się na trudne czasy, a nie na czasy łatwe. Jeżeli dzisiaj możecie używać swoich instrumentów, możecie kierować sprawy do sądów, mówienie, że, że ten pracownik się boi pójść do sądu, nic nie zmieni, jeśli będzie ten projekt ustawy, bo będzie dokładnie tak samo. Przenoszenie tutaj natychmiastowej wykonalności i decyzyjności urzędnika spowoduje, że pana urząd się zmieni. Tak podejrzewam. I jeszcze powiem tak. Pan mówi, że pan gwarantuje, że system odwoławczy w pana urzędzie zapobiegnie wszystkim patologiom, czyli wydawaniu złych decyzji. Otóż tak nigdy nie jest. Tak nigdy nie jest i to możemy sobie popatrzeć na ZUS czy na urzędy skarbowe, które przegrywają sprawy w sądach, mimo że też mają podobny system, o którym pan mówi. I jeżeli teraz Słyszał pan o takim filmie Układ Zamknięty, gdzie urzędnicy zniszczyli firmę. Nie odpowiedział pan na pytanie przewodniczącego Wiplera, czy taki urzędnik ponosi jakąkolwiek odpowiedzialność za swoje, swoją decyzję. Dzisiaj on nie ma tego narzędzia, on nie może zniszczyć firmy tak sobie, musi przejść przez sprawa przez sąd i dopiero wtedy sąd decyduje w trybie takim, jakim jest w każdym cywilizowanym państwie, czy było złamane prawo pracy, czy go nie było. I najważniejsze na koniec. Dzisiaj pan kieruje instytucją, która wydaje decyzje, udaje, broni, znaczy no, przekształca te umowy, które są rzeczywiście niezgodne z prawem i robi to pan w taki sposób, że rzeczywiście pełny szacunek dla pana i dla tego pańskiego urzędu. Jak będzie ta ustawa, to już będzie inaczej. Wiecie dlaczego? Bo już dzisiaj żeśmy się dowiedzieli, że będziecie musieli dwa miliardy złotych przynieść. Dwa miliardy złotych i ja się obawiam, ja się obawiam, że, że, że pan nie będzie inspektorem, bo pan tego nie będzie robił, bo pana deklaracja jest taka, że pracujemy tak, jak pracujemy. Pani minister oświadczyła, Dziemianowicz-Bąk, dwa miliardy. Dostanie pan zadanie, pan się pewnie jako uczciwy człowiek zwolni, przyjdzie inna osoba i on to wykona. I te dwa miliardy będzie wyduszone w sposób taki, że przedsiębiorstwa będą niszczone, gospodarka się osłabi, ten projekt jest niezwykle groźny i zupełnie rzeczywiście trzeba zrobić wszystko, panie przewodniczący Wipler, żeby nie wszedł w życie w takim kształcie, jakim jest w tej chwili w rządzie procedowany.